Wymach, tył, bok. Krok, wymach, tył, bok. Krok, wymach, tył, bok. Obciągamy stopy. Krok, wymach, tył, bok. Krok, wymach, tył, bok. Krok, wymach, tył, bok. I kola zrobiłaś stronę. Stop. Spróbujemy z muzyką. Dłoń na zewnątrz, na zewnątrz. Okej. To jeszcze kładziemy się na ziemi. Nóżki, pamiętacie nasz schemat?
Lubisz?
Tak.
Lubisz?
Tak.
Super. Smacznego.
Dziękuję. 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 Dziękuję.
Na zdrowie. A przed chwilą mówiłam coś. Pa.
Aha. Dziękuję.
Zaraz.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.
Chodź, Paulina, jeszcze nektarynka dla ciebie. Chodź, chodź.
Dziękuję.
Proszę bardzo.